Dobra, jest live. Czekaj, muszę cały ekran. Boże, ta transmisja jest tak niespodziewanym live'em. I muszę szybko nagrać filmik, bo jeszcze nie nagrałem. No a muszę go nagrać. No żeby chociaż jedna osoba była. Dobra, szybki będzie. Lano. No. Wybijaj. Wbijaj na live. I strzałeczka tradycja. I kliknij. K, I, K, N, I, T, U, T, I. Tytaj. Edytuj, kliknij ty, U. Tutaj. Jeszcze zrobię kółko. Chyba to jest moje profilowe gdzieś. Jest, ale... Nie, nie, nie. Okej, dobra. Jezus, jaki lag. Jakie lagi, jakie lagi. Dobra. To, że czekamy na niego. 0, 0, 0, o. Dobra, siema. To tak, bo mam do ciebie pytanie. Bo ja mam takie koło fortuny, robiłem je na szybko i w ogóle kolega mi dawał pomysły. Czyli że ekwipunkiem do danej kategorii, czyli że na przykład, nie wiem, jak dropnie jakiś kamper, to przy okazji musimy kampić i brać jakieś rzeczy, które są toksyczne dla ludzi i przeszkadzać. Co jest? Siema! I przeszkadzać ludziom. Co ty na to, Wiktor? Chyba jesteś jeszcze na live. Kogoś nie ma, albo go, albo go.
Okej, dobra, to ja roluję pierwszy raz, czekaj. No się nie będę na kamerce. Ja losuję na telefonie, bo na telefonie mam to koło. Ale nie będę oszukiwał i dawaj zaproszę cię do tego, do lobby. A, bo ciebie nie ma w grze. Dobra, to wbijaj, ja będę ci pisał. Ja będę ci pisał na Rivalsach. Oj, reklama, to nie. Ja dziś chyba nie gram. Dobra, nie musisz. Trzy osoby. Chłopie, 3 minuty temu się zaczął live. A już są trzy osoby. I dwa polubienia. To miało trwać z 20 minut, a nie. <laughs> Bo chory jestem, a to szybkiego powrotu do zdrowia to się chyba tak. Ale chyba tak. Dobra, jesteś? O, dobra, lubię włączył. Dawaj. Chodź, lubię kebaby. Nie gadaj, że kebaby nie gra. O, dobra, dołączę. Teraz dopiero. Okej. Dobra, Rivals. Ja lecę, elo, elo. Dobra. Jesteś? Dobra, to zobacz, czy jesteś. Okej, roluję. I proszę. Dobra, naturalne, w sensie jakby takie rzeczy, że na przykład nie wiem, czy masz, ale muszę mieć skina na przykład jakiegoś tego, trawy czy coś, a na przykład mam proce ze skinem gałęzia i kamienia i to się zalicza. Takie rzeczy. A czekaj, no tak. Dobra, niech będzie. Tak mu napiszę. I dobra. On wie. Kebaby wiedzą, co to jest. 2 v 2.